Dzień dobry Państwu, zaczynamy kolejny odcinek Społeczeństwa. Witają Was Piotr.
I Michał, dzień dobry Państwu.
Witam Was trzydziestego pierwszego stycznia, ostatni dzień stycznia. Dzisiaj będziemy rozmawiali o e, sytuacji w Niemczech.
W Niemczech.
E, I będziemy rozmawiali, będziemy rozmawiali o chińskim A I.
Deutschland.
Zapraszamy na Społeczeństwo. Społeczeństwo.
Społeczeństwo.
No co tam za tą zachodnią granicą naszą się dzieje, Michale? Co tam się dzieje takiego, powiedz? Co takie interesujące jest?
No.
Bo w tym tygodniu, słuchajcie, nie mieliśmy w ogóle pomysłu na, na, na tematy. I znaleźliśmy takie dwa tematy, które są naszym zdaniem niewykorzystane wystarczająco, bo Trump wszystko przykrył. Um, właśnie, Trump z Muskiem po prostu wszystko przykryli.
Wstrętny Trump z mózgiem. No więc skoro mówimy o mózgu, pogadajmy o Niemcach.
Tak jest. Um, tam się wbrew pozorom trochę dzieje. E, poza tym...
Przypominam drogim słuchaczom, że pod koniec lutego mamy wy- przedterminowe wybory do parlamentu niemieckiego.
Tak jest.
I no tak, no i to ważna rzecz, bo Niemcy są w środku Europy.
No właśnie. Patrzymy na wschód cały czas. Słuchajcie, nie patrzymy za bardzo na zachód, no bo te Niemcy obrzydliwe, ten Tusk für Deutschland i tak dalej. Ale rzeczywiście to jest tak, że ta sytuacja...
Wczoraj Kurski zamieścił Tuska śpiewającego Deutschland, tak, tak na Twitterze.
Ta... Tak? O kurczę, muszę to zobaczyć.
Dobrze, to tak.
O, to muszę, muszę zobaczyć. W każdym razie, słuchajcie, tam rzeczywiście jest tak, że formuje się jakby nowa już, że tak powiem, na podstawie oczywiście sondaży, nowa, że tak powiem, kształtuje się nowy układ polityczny, który prawdopodobnie będzie rządził Niemcami.
No nie, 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 nie na podstawie sondaży.
Mhm.
Powinniśmy zacząć chyba od tego, że zaraz po głosowaniu C D U i na temat, na temat, na temat zamknięcia granic niemieckich powstał nietypowy sojusz z A F D i następnego dnia Orban na X-ie napisał: witamy Niemcy w klubie.
Mhm. <laughs>
Więc myślę, że to już się zaczęło dziać, a nie tylko na podstawie sondaży.
Tak, rzeczywiście tam to głosowanie było kluczowe, słuchajcie, bo, bo tam pierwszy raz złamano tak zwany niemiecki kordon sanitarny, którym otoczono partię, która, którą nazywa się powszechnie skrajnie prawicową, czyli A F D, Alternative für Deutschland. Widzisz, powiedziałem für Deutschland.
Pięknie.
I, i rzeczywiście t, za to krytykowano C D U, że pozwoliło na to, że, że ten kordon został złamany.
No wczoraj, wczoraj Angela Merkel wydała oświadczenie na ten temat.
No i co powiedział?
No bardzo skrytykowała Merza.
Tak?
Ale należy, należy napomknąć, drodzy słuchacze, żebyście wiedzieli, że Fred, Friedrich, Friedrich Merz, Friedrich Merz przez całe swoje życie w zasadzie zajmował się walką z Angelą Merkel w partii.
Friedrich Merz, tak. Kto to jest w ogóle, powiedz?
Przez całe, przez cały czas, kiedy byli w C D U, żebyśmy tylko mieli y, świadomość, C D U jest główną partią w tej chwili prowadzącą, tak, w Niemczech.
Mhm.
Y, I jest y, to centroprawica, tak byśmy to określili.
Mhm, tak.
Chociaż e, mówi się, że Angela Merkel troszeczkę prowadziła ją, niektórzy mówią ku centrum, inni mówią na lewo.
Mhm.
Tak czy siak, e, w dwa tysiące drugim roku e, pozbawiła kierownictwa Friedricha Mentzena i od tej pory...
Mentzena powiedziałeś.
Mentzena, przepraszam.
<laughs> No, no, Friedricha Merza.
To się wytnie, tak?
To się wytnie, ale nie, to się na pewno zostawi, ale chcę powiedzieć tylko jeszcze jedno, słuchajcie, żeby nadać temu kontekst.
Nie, to się zostawi. <laughs>
Merz jest, to dosłownie jedno słowo, wejdę ci. Merz jest typowany na nowego kanclerza, dlatego o nim rozmawiamy, tak? To jest, dlatego to jest ważna postać.
Tak, tak. Jest szefem, jest szefem C D U, czyli naj, największej siły, która no praktycznie na, no dobra, niech będzie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygra wybory.
Tak. Mhm.
I w momencie, kiedy tylko Merz przejął władzę po Merkel, C D U zaczęła skręcać w prawo.
Mhm.
Wydarzyły się w międzyczasie dwa jarmarki, prawda?
Mhm.
W których e, emigranci, chociaż nie zawsze to byli emigranci, to można tłoczyć długie rozmowy, e, dokonali zamachów, no tylko dało paliwa jakby tej sile to.
Mhm.
No i teraz dochodzimy do tego kordonu sanitarnego, o którym mówiłeś. Proszę. <laughs> Przepraszam, chciałem tylko nakreślić tło.
Nie, nie, właśnie bardzo dobrze nakreśliłeś to. Ja, ja nie chciałem powiedzieć nic ponadto, y, y, że, y, że ten kordon sanitarny został złamany. I, i dla mnie przy, przy okazji tego głosowania, jeszcze do tego dojdziemy, ale tam jest ciekawy wątek pomocy dla Ukrainy, bo tam w, tym, w, tych samych, w tej samej rundzie głosowań, nie, nie wiem czy w tych samych głosowaniach, w tym samym dniu, ale też głosowano pomoc dla Ukrainy, trzy miliardy euro. I to się z kolei nie udało, bo tam złamano kworum. I pomimo tego, że to jest kwota chyba trzy miliardy, tak, trzy miliardy euro, i to dojdziemy jeszcze do tego, jakie, jaka jest powiedzmy pozycja militarna i stanowisko militarne Merza. Merz miał taką przemowę ostatnio i on w niej, jak powiem, nakreślił kilka kierunków. <clears throat> Jeden z tych kierunków to jest, co dla mnie się wydawało interesujące, to jest ponowne, ponowne otwarcie z Polską.
Tak.
Czy można też było powiedzieć, uwaga, uwaga, reset.
No,
<laughs> Ponowne otwarcie, to znaczy głębsza przyjaźń, większa współpraca. I Merz poruszył też temat, czy był pytany, nie wiem, czy sam poruszył, czy był pytany, poruszył też temat tych słynnych obligacji wojennych, który to temat Tusk dosyć intensywnie popychał przez ostatnich kilka miesięcy.
no opowiedz coś więcej o tym temacie.
O obligacjach wojennych.
Tak. Mhm.
Okej, no to to jest taki pomysł, że W dużym, dużym skrócie, wszystkie kraje unijne, czy większość krajów unijnych, będzie się zrzucało na wojnę w Ukrainie. Czy, czy nawet nie na wojnę w Ukrainie, na zbrojenia ogólnie, tak? Czyli będziemy się wspólnie zadłużali, wydawali. No to jest, nie jest pomysł nowy, no bo takie obligacje też były wydawane podczas drugiej wojny światowej.
Rozumiem. No dobra, no i co z tymi obligacjami?
No i Merz powiedział, że ogólnie fajny pomysł, w dużym skrócie, ale najpierw to może byśmy porozmawiali, na co my będziemy to wydawali. <laughs> Czyli jak będzie wyglądała współpraca militarna w ramach Europy, jak będzie wyglądała współpraca w, w ramach Europy militarna. E, Oczywiście podkreślił, że to jest ważne, że mamy tutaj wojnę na wschodzie, że oni chcą w tym jakby uczestniczyć, że jest oś zła, tam wymienił Rosję, Chiny i tak dalej.
No nie, no w tej chwili... Dobra, widzę już, do czego zmierzasz, bo jakby tego mi bra- brakowało.
Mhm. Mhm.
Yy, w tej chwili chodzi ci o to, że wątek Ukrainy jest jednym z wątków, które mogą zadecydować o kampanii wyborczej w Niemczech.
Też.
Dobra, yy, więc w ogóle jeszcze, drodzy słuchacze, żebyśmy mieli świadomość, ta kampania, ze względu na to, że, jest, że wybory zostały przyspieszone, ona jest niesamowicie krótka. Ona, będzie, ona trwa zaledwie miesiąc.
Mhm.
Mm. I teraz y, rzeczywiście jest coś takiego, że wszystkie skrajne partie, a żebyście mieli świadomość, A F D nie jest jedyną skrajną partią w Niemczech.
Naprawdę? Są jeszcze jakieś inne?
No tak, mamy powstający sojusz. Przepraszam, że muszę sprawdzać, ale wiesz, niemieckie nazwiska i ja.
No.
E, Sary Wagenknecht, który jest już w, w Turyngii A F D i ten sojusz na przykład tak, wy, tak wygrali, że zdobyli w zasadzie władzę.
Mhm. Mhm.
I mówią na to skrajna lewica.
O.
Ja w ogóle, to jest osobna kwestia, że kiedyś powinniśmy porozmawiać na ten temat, na temat tego, co to jest skrajna prawica i lewica, bo ja uważam, że ten jakby podział się zatarł i że w tej chwili, w każdym razie patrząc na program tego sojuszu, to to jest połączenie skrajnej prawicy ze skrajną lewicą.
Mhm. O.
No tak czy siak, ale ona jest byłą komunistką, prawda, więc
Okej, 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 okej.
ze wschodnich Niemiec, wiesz, i tak dalej.
Wydaje mi się, że to w ogóle jest taki...
Tak, ale poczekaj, tylko zmierzam do tego, że jakby mamy taki podział jasny, centrum kontra te skrajne, które są antyestablishmentowe i to w ogóle się dzieje w całej Europie.
No, no, no.
I łączy je jeden punkt. Te, które są, może trochę z wyjątkiem Polski, która może dlatego, że mamy za blisko Rosję. E, te partie, które są skrajne, chcą współpracy z Rosją i ograniczenia wojny z Ukrainą, są antyimigranckie, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I są za protekcjonizmem państwa w przemyśle i w ogóle w gospodarce. No tak chyba dałoby się to sklasyfikować.
Okej.
A z drugiej strony mamy centrum, które de facto jest tym establishmentem, ale jednocześnie jest jakby tym, nie wiem jak to nazwać.
No takie tradycyjne, liberalne partie, no takie, takie partie historycznie, powiedzmy centrowo, tam...
Tak, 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 tak. I tak jak i na całym świecie, tak i w Niemczech udało się jakby tym skrajnym partiom doprowadzić, że znowu wchodzimy w tą... W kampanii będziemy rozmawiali o tym, co zrobić z imigrantami i co zrobić z...
Mhm.
Teoretycznie tam w Niemczech w tej chwili jest jeszcze drugim głównym tematem jest gospodarka, ponieważ Niemcy zbliżają się ku recesji.
No, ale zobacz, to są te same tematy, które mm, przeważyły o y, zwycięstwie Trumpa, nie? No, przepraszam, że wracam do Trumpa.
Tak, właśnie o tym mówię, dlatego mówię, że na całym Zachodzie dzieje się to samo.
Hmm?
To powiedziałem i dlatego, że tak powoli widzę, że podział dzieje się dokładnie taki sam.
Tak. Tak, tak. I tam rzeczywiście też może być tak, że ten temat w ogóle zdecyduje o tym, kto będzie rządził, nie? Więc, więc to jest też ważne i, i widać to po tych...
Znaczy, no nie, no wiemy, że Friedrich będzie na sto procent kanclerzem. Kanclerzem, tak, tak.
Kanclerzem, tak, tak. To było tak, takie ciekawe, znaczy w ogóle ten, ten, ten jego speech, ja sobie tam przeczytałem fragmenty, to, to fajnie brzmi w, kierowane do Polaków. Ja uważam, że ten, ja wiem, że my mamy taką obsesję, że szukamy w wystąpieniach liderów europejskich.
No tak, ale ja uważam, że to w ogóle po prostu, przepraszam, że tak nad tym się prześlizgnąłem, ale uważam, że to w ogóle nie wpłynie na wybory.
No.
Tak jak i zresztą nie wpłynie na wybory, według mnie, mm, poparcie Elona dla A F D.
E, wręcz przeciwnie, bo Niemcy teraz, nie wiem, czy słyszałeś, sprzedają masowo Teslę i Tesla w ogóle, jeżeli chodzi o sprzedaż w Niemczech, to jest, leży jej na, na twarzy.
No, no, no właśnie, no więc jakby,
Upadła i chyba nie wstanie, bo to jest taki rzeczywiście taki gest protestu.
wiesz, a z Polakami to jest tak, że największe poparcie dla tej Sary Wagenknecht i dla, i dla A F D to jest w, we wschodnich landach, a przede wszystkim przy granicy z Polską, więc
Widać zabory.
<laughs> widać, kogo nie chcą.
Um, e, ja myślę, że to jest też ważne, bo, bo Niemcy tam, e, znowu wydaje mi się, że nie dość, że emigranci rozsądzą, e, temat emigrantów gdzieś tam rozsądzi o tym, kto będzie rządził, znaczy rozsądzi, no, no będzie miał duży wpływ na to.
A nie myślisz, że u pragmatycznych Niemców wygra gospodarka, która zresztą też jest głównym tematem?
Właśnie. Właśnie do tego zmierzałem, właśnie do tego zmierzałem i to jest kolejny temat, który też wygrał u Trumpa, tak? To znaczy um, Niemcy są chyba trzeci rok w recesji, w, w tym roku znowu nie, chyba się nie podniosą z P K B, znowu będą na minusie. Um, socjal jest tam bardzo wysoki, jak wiemy, e, więc to, czy oni będą w stanie rozkręcić tą gospodarkę, przemysł samochodowy tam czuje ciśnienie ze strony Chin, Chińskie samochody wjeżdżają do Europy. I powiem ci, że to, to może być rzeczy.
Silne związki zawodowe.
Silne związki zawodowe, to już w ogóle, to już to jest, to jest zupełnie inna sprawa, bo tam
Właśnie w niemieckich fabrykach samochodów to jest...
to jest doprowadzone, słuchaj, do, do absurdu, to co się dzieje w związkach zawodowych w Niemczech.
Mhm.
To jest, to, to, to jest niesamowite. Więc myślę, że takie tematy rzeczywiście będą interesowały ludzi i one przesądzą o tym, kto wygra.
No tak, ale ta kampania, tak jak powiedziałem, jest dominowana przez dwa tematy.
Tak.
Gospodarkę i imigrantów.
Tam się, słuchaj, pojawił jeszcze ostatnie słowo na temat wojny, bo nie chcę za dużo mówić na, na temat Ukrainy, ale na temat wojny chcę, chcę coś powiedzieć, bo to jest dla mnie absolutna nowość. Słuchajcie, jakby jak słyszeliście o tym, no to może ja jestem po prostu niedouczony, ale tam się pojawił taki delikatny wątek przy okazji Merza, jednak powrotu do tej koncepcji europejskiego wojska, tak? Bo co, co jakiś czas ten temat wypływa, na zasadzie, czy powinniśmy mieć wspólne wojsko, czy, czy nie powinniśmy.
Mhm.
I ja się dowiedziałem, znowu może jestem ignorantem, dowiedziałem się, że w latach pięćdziesiątych, słuchaj, powst- miało powstać coś takiego, co się nazywało Europejska Wspólnota Obronna. I to było w ogóle zainicjowane przez Francuzów. Z tego się wycofali na końcu Francuzi głównie, dlatego że, e, dlatego, że bali się tego, że Niemcy będą, że tak powiem, za, za silne się odbudują militarnie i, i znowu zagrożą Europie. Natomiast to rzeczywiście no, był już kiedyś taki pomysł, tak? Który upadł. Ten pomysł, wydaje mi się, że też upadnie. Na pewno współpraca militarna będzie dosyć istotnym tematem w kontekście tego, co się dzieje w Stanach.
No, może powinniśmy powiedzieć, że Niemcy mają taki problem, że są krajem, który jednym z krajów, który wydaje najmniej na wojsko.
Tak, tak. Nie, to, tam armia to w ogóle leży.
No, więc jakby...
Tam nie ma, tam prawie nie ma armii, tak?
No więc właśnie, więc jakby...
Tam, słuchajcie, armia jest, to jest ciekawe, bo ten temat w ogóle też jest, ja o nim jeszcze nie słyszałem, a może być w kampanii niemieckiej, dlatego że tam armia jest w okropnym rozkładzie.
Nie no, jest przecież w kampanii już i tak, no jakby przede wszystkim centrum deklaruje zwiększenie nakładów do tych wymaganych dwóch procent P K B przez NATO.
Tak? Już rozmawiali o tym. Mhm.
I to jest jeden z programów, jakby z punktów programu.
Mhm.
Dosyć istotny.
Okej. Okay. To takie główne, że tak powiem, wątki, jeżeli chodzi o Niemcy.
No dobrze, a jeszcze, prawda, powinniśmy powiedzieć trochę o tych, o tej lewicy, która tam jest.
No to opowiadaj.
No, no dobra, niech będzie, ale...
Zgłosiłeś się na ochotnika.
Nie no, słuchajcie, no oczywiście trzecią siłą jest lewica gdzieś tam z idącymi za nim, za nim zielonymi i Die Linke, tak, ale oni pewno nie przekroczą progu. Tak czy siak e, spodziewamy się sojuszu C D U i owej lewicy, tylko że to właśnie jest problem tego złamania kordonu sanitarnego, ponieważ są to kwestie imigrantów przede wszystkim zasadniczo różnią obie strony sceny politycznej.
Hmm.
Między innymi dlatego rozpadł się właśnie rząd Olafa Scholza.
I tak naprawdę tu nie wiadomo do końca, co się stanie.
Myślałem, że rozpadł się przez pieniądze.
No, wiesz, niemieckie pieniądze.
<laughs>
Myślę, że tak czy siak, yy, koniec końców pragmatyzm Niemców wygra, jak zawsze. Bo to w gruncie rzeczy chyba jest jednak mądry naród.
Mhm.
Ale mm, tak żeby raz, tak żeby jakby podsumować, nie wiem, czy wiesz, w jaki sposób A F D stało się takie mocne. Bo, bo to nie było, to nie była partia wschodnich landów, to była partia, która powstała w zachodnich landach, byli tam ekonomiści, profesorowie, którzy sobie debatowali, balansowali na, wiesz, na granicy poparcia tam w ogóle progu wyborczego.
No. O. Mhm. Mhm.
I w pewnym momencie wydarzyła się Angela Merkel, która powiedziała, że otwiera granice dla wszystkich uchodźców.
Mhm.
I wtedy A F D to był ten cud, który wywindował A F D w górę.
No to ciekawe. Znaczy, to, to, ta transformacja jest ciekawa, nie?
Że, tak, tak, nie, nie, w ogóle, że jakby to nie jest partia, która powstała we wschodnich landach.
Ciekawe, nie słyszałem o tym.
Nawet we władzach nie ma ludzi ze wschodnich landów. Tak jak się mówi tak standardowo o tym podziale.
A, aha, aha. A jest ko- kojarzona stuprocentowo, znaczy jej, jej, jakby jej prasa w Polsce opiera się na tym, że to jest partia rzeczywiście taki, taki ma, taki ma wizerunek, prawda?
No. No dobra, no to chyba wyczerpaliśmy temat. Powiedz o tym chińskim A I.
Słuchajcie, znaczy to ja, ja chciałem tylko może nie naprostować, bo widziałem dużo bzdur na temat tego.
Najpierw przedstaw.
Okej, w zeszłym tygodniu premierę miał, że tak powiem, nowy produkt, który się nazywa DeepSeek, który jest, no nie ukrywając, chińskim produktem, który działa dokładnie tak samo jak te produkty, które kojarzycie, czyli ChatGPT, jakieś tam Lamy czy inne takie modele, duże modele językowe.
No skoro działa tak samo, to czemu jest rewolucyjny?
A no słuchaj, jest rewolucyjny, bo jest, jak to z tego słyną też Chińczycy, jest dużo tańszy. Jest tańszy też dlatego,
Ale to dlatego, że małe rączki programistów chińskich są, nie wiem,
wiesz co, nie, nie wiem, czy małe rączki programistów, nie, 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 tam ten zespół tak naprawdę tych naukowców, którzy opracowali ten model, jest tam chyba pięćdziesiątka.
w fabryce.
To jest firma chińska, oczywiście, stuprocentowo, natomiast oni po pierwsze zaangażowali się bardzo mocno naukowo. Oni wydali w ogóle taką pracę naukową, która opisuje ich metodę tworzenia tego modelu.
Ten uczenia się, tak?
Tak, tego uczenia się. Słuchajcie, to jest w dużym skrócie tak, że no jak nie wiecie, jak działają te, te wszystkie A I modele, to w dużym skrócie to jest tak, że to po prostu macie takiego niemowlaka, którego po prostu uczycie na zasadzie dobre, złe, dobre, złe. Dostaje po rączkach albo dostaje cukierka. Dostaje po rączkach albo dostaje cukierka i on w ten sposób się uczy, jak reagować na to, co do niego napiszecie.
Tylko nie uczcie tak dzieci, jak mówi Piotr.
Nie, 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 absolutnie nie. Nie popieram takiej metody wychowawczej, ale w dużym skrócie to tak wygląda.
Tak, tylko tak w razie czego.
No i teraz Chińczycy zrobili Takie w, du- w bardzo dużym skrócie podsumowanie polega na tym, że oni zainwestowali w ten model, w, tą, w tych naukowców, którzy to opracowali, jakby postarali się to, to, to zbudować, oni zainwestowali około pięć milionów dolarów. Co w, jakby w porównaniu do, do tego, co wydają na to firmy międzynarodowe, duże, głównie amerykańskie, to, to jest kropla, to jest w ogóle jakiś promil, to jest, to, to, to jest drobiazg.
No właśnie. Czyli chodzi o to, że naukowców było mniej, czy mniej kosztują ich pensje?
Wydaje mi się, że jedno i drugie. Oni podobno bardzo, tam nie ma tylko i wyłącznie Chińczyków, jeżeli chodzi o, o część naukową. Oni bardzo skupili się na szukaniu talentów.
Okej.
Robili to podobno bardzo konsekwentnie. Jedna z rzeczy, która jeszcze jest, która strasznie...
Czyli w tych pięciu milionach yy, mówimy o...
Mówimy o jakichś pensjach, tak? Chcesz spytać?
Nie, nie, chodzi mi o to, że mówimy również o całym procesie związanym jakby z wyszukaniem tych naukowców.
Wydaje mi się, że chyba tak, bo rzeczywiście to powinno być tam uwzględnione. Oni to, co zrobili jeszcze zupełnie innego, i to jest jakby klucz tej rewolucji, oni otworzyli kod źródłowy tego, tego modelu.
Aha, jest otwarty.
Możesz sobie wejść na GitHuba, czyli na taki portal, gdzie się otwiera kody źródłowe i można, możesz sobie go przeczytać, możesz sobie go skopiować, możesz sobie zbudować taki model A I we własnym domu. Um, przy czym um, oczywiście um, ludzie, którzy korzystają, do tego jest apka, oczywiście możesz sobie ściągnąć na telefon.
Rozumiem, dobrze, to więc, yy, że tak powiem ci, dla, dla słuchaczy, <laughs> takie pytanie zadam. Skoro kod jest otwarty, tak jak mój promotor z mojej pracy z informatyki mówił, to nie rozumiem, jak na tym można zarobić.
<laughs> I to jest, to jest bardzo dobre pytanie. Ja nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o takie, bo jak ładnie się mówi, to jest takie z angielskiego, monetyzację tych produktów, ale rzeczywiście to, że ktoś opiera na tym jakiś biznes, jest zastanawiające. Chińczycy, wydaje mi się, że to będzie taki kop, taki wyskok chińskiej gospodarki, jeżeli chodzi o A I. Pamiętaj, że oni też byli bardzo mocno blokowani, jeżeli chodzi o sprzęt. Oni mają sankcje nałożone przez Amerykanów, którzy się bali tego rozwoju tej branży u, u Chińczyków. E,
No ale na szczęście mogą kupować rosyjskie chipy.
e, tak, mogą kupować Rosję. Oni, oni, wiesz, oni w ogóle budują własny sprzęt. To nie jest też tak, że, że oni są troszeczkę za Zachodem, jeżeli chodzi o technologię.
No tak. Teraz by pasowała ta scena z Armagedonu, prawda? Kiedy wali kluczem i mówi amerykańskie czy rosyjskie i tak na częściach z Chin.
To prawda. To prawda. My się z tego śmiejemy, ale Chińczycy naprawdę y, należy im się, przynajmniej mają mój podziw, bo to, co zrobili, powoduje, że jakby pcha postęp technologiczny do przodu, tak?
No tak, no wystarczy spojrzeć na przykład to, co się dzieje tam z branżą samochodową wspomnianą wcześniej.
No właśnie, tak? Oni są, oni są teraz pionierami w, To jest taki trochę ich Sputnik, nie?
No dobrze, no to teraz prostuj, co ci się nie podoba i gdzie ci się to nie podobało.
Co, co mi się nie podoba w tym...
Nie no, powiedziałeś, że chciałem sprostować kilka informacji, więc jakie mamy fałszywe rzeczy?
Wiesz co, no jest dużo bzdur, no, internet zareagował na to w ten sposób, że część ludzi się zasmuciła, część ludzi się ucieszyła tym, że Nvidia spadła tam, nie wiem, akcje Nvidii spadły na... na, na...
Która wydała już oświadczenie bardzo piękne.
Dobra, poczekaj, ale tam Nvidii akcje spadły, um, spadły na pysk.
Dlaczego Nvidia akcje spadły na pysk?
E, dlatego, że stare modele, stare nazwijmy, no dzisiaj już stare, prawda, ten postęp szybko idzie, e, zużywają, potrzebują potwornej ilości sprzętu, który robi kto? Nvidia.
Nvidia.
E, więc wiadomo, że jak masz model, który pracuje na dużo efektywniej, jest dużo tańszy w zakupie i operowaniu, no to je, je, do, dorównuje tym drogim modelom amerykańskim, no to wiadomo, że będziesz potrzebował mniej sprzętu, tak?
No dobra, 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 rozumiemy. Rozumiemy. Po prostu w dużym skrócie, żeby tak was, drodzy słuchacze, nie zanudzać, po prostu DeepSeek jest wydajniejszy niż ChatGPT G P T i zużywa mniej zasobów.
Tak, tak. Można go odpalić na przysłowiowym ziemniaku.
Dobrze, więc dobrze, więc yy, jakby i wiemy już, że akcje Nvidia spadły dlatego, że produkuje się, produkuje się chipy, na które służą do obsługi, do obsługi tych jakby, które są wykorzystywane przy pracy tych A I, a w momencie, no i jakby mniej tej mocy obliczeniowej zużywa DeepSeek.
Mhm.
Tak?
Tak.
Dobra, super, dobrze zrozumiałem. <laughs> Idziemy dalej.
E, jeszcze jedna ciekawostka, taka ostatnia z wczoraj. E, OpenAI oskarżyło DeepSeek o kradzież, e, o złodziejstwo, w dużym skrócie intelektualnie.
Dobrze, czego?
E, twierdzą, że mm, z ich analiz wynika, że DeepSeek uczył się od OpenAI, czyli A I zabrało pracę A I. Jak mówiliśmy często o tym, że...
No tak, to już wiemy, że te wszystkie w ogóle, one teoretycznie wszystkie powinny się od siebie uczyć, jak ludzie od ludzi, więc mamy nowe społeczeństwo.
No właśnie. Co jest o tyle hipokrytyczne, że OpenAI i inne firmy, które tworzyły A I, wielokrotnie publicznie, i są też na to dowody, były oskarżone o to, że korzystają z danych, do których nie mają żadnych uprawnień.
Tak?
Te modele uczyły się na internecie i uczyły się na naszych danych, które dostawały, które są udostępnione publicznie, niekoniecznie ze zgodą właścicieli tych danych.
No tak. No dobra, to teraz jakby mm, yy, dlaczego to jest taka rewolucja? I dlaczego chciałeś o tym powiedzieć?
Dla, dlatego, że w, już sprawdziłem takie fora entuzjastów, powiedzmy, gdzie ludzie budują sobie właśnie różne swoje własne modele. No i tam jest eksplozja ekscytacji. To znaczy rzeczywiście jest tak, że możesz sobie zbudować taki własny model językowy u siebie w domu i to pcha innowacje bardzo mocno do przodu. To naprawdę, jeżeli miałeś kiedyś do czynienia z takimi modelami, to wiesz, że one oczywiście, no, musisz zapłacić, żeby z nich korzystać, prawda?
No nie, no masz jakby wersję za darmo i płatną.
Tak, ale ta, ta wersja za darmo ma bardzo dużo ograniczeń, które powodują, że nie możesz z niej korzystać w takich hobbystycznych zastosowaniach. A to, że ludzie będą mieli dostęp do modelu, który jest praktycznie darmowy i mogą sobie go zbudować w piwnicy, no wydaje mi się, że jest dosyć rewolucyjną sytuacją.
No zakładając, że mają w domu odpowiednią moc obliczeniową do tego.
Tak, oczywiście, oczywiście. No wiadomo, że to nie jest tak, że możesz to jak, na jakimś tam rzeczywiście...
A to nie są tanie rzeczy.
Tak, to nie są tanie rzeczy. To nie są tanie rzeczy, ale no nie musisz płacić Nvidii, nie wiem, trzech tysięcy dolarów, żeby można było odpalić na, na niej ChatGPT.
Ale cały czas potrzebujesz mikrochipów Nvidii.
Tak, cały czas potrzebujesz mikro... Dlatego Nvidia nie spadła do zera, <laughs> bo cały czas jeszcze chyba są potrzebne.
Po prostu troszeczkę mniej.
To po prostu troszeczkę, troszeczkę mniej. Pamiętajcie też, że jakby ta bańka była napompowana bardzo mocno, więc...
Znaczy, dobra, ja powiem tak szybko z mojej strony tylko, co mnie ubawiło w całej tej, w całej tej jakby awanturze tego DeepSeeka i zachodnich A I. Mnie ubawiła awantura ideologiczna. Wiadomo, że chodzi o pieniądze i chodzi o to, że Zachód ma własne standardy, Wschód ma własne standardy. Ja nie będę wnikał, czy jest standardy, chociaż oczywiście wiadomo, że pewne są mi bliższe. Ale zmierzam do tego, że jakby główną argumentacją przeciwko DeepSeekowi, którą wyczytałem, było to, że w momencie, kiedy się go pyta o wolne, wolny Tajwan albo więźniów politycznych w Chinach, to on nie odpowiada zgodnie z tą linią, powiedzmy, zachodnioeuropejską. No i moi drodzy, jestem przekonany, że wielu z was korzysta z A I, z A I, bo miało okazję. I na pewno, dobra, może nie na pewno, bo potem będę musiał odgryźć sobie rękę. Powiem tak, ciekaw jestem, ilu z was w standardowej pracy to jest właśnie temat, do którego używa A I, żeby zadać pytanie o sytuację polityczną w Chinach.
No właśnie. Rzeczywiście to była pierwsza reakcja ludzi, to znaczy pytali o masakrę na, na placu Tiananmen, albo pytali dookoła, to znaczy próbowali obejść te ograniczenia i tam pytali, a co się zdarzyło w czerwcu?
No dobrze, i teraz jest moje pytanie do ciebie.
Mhm. No.
Jak to jest możliwe, że to jest nie do ominięcia, skoro kod jest otwarty?
Wiesz co, bo oni wystawiają ci w tej aplikacji, której, której, z której korzystasz, zakładając, że korzystasz z modelu, który oni udostępniają, tak?
Tak?
Um, oni mają serwery w Chinach i oni muszą spełniać...
Znaczy, zmierzam do tego, że prędzej czy później ktoś, jeżeli ktoś weźmie ten kod, będzie mógł to... No właśnie.
Absolutnie, absolutnie. Ten model można modyfikować. Jak, jak sami powiedzieliśmy na samym początku, ten model się uczy. Więc jak go nauczysz tego, no to będzie robił to, jak go nauczysz tamtego, będzie robił to coś innego. Zresztą on, jak zapytasz w wielu tych filmach, gdzie ludzie pytali o masakrę, nie, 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 ja tylko, yy, tylko jedną rzecz chcę powiedzieć.
No, nie wchodź już za daleko. Mhm.
W wielu tych filmach, jak zobaczysz, jak ludzie pytają o masakrę na placu Tiananmen, to zobaczysz, że ten model językowy zaczyna odpowiedź i ta odpowiedź potem jest przykryta. To znaczy, ta cenzura jest nakładana post factum na to, co już model, on, on wie, co ma odpowiedzieć, tak?
Okej, kapuję, czyli de facto...
Tylko no, jest ocenzurowany po prostu.
Czyli jednak to nasza prawda jest ta prawdziwsza.
Tak, to jest, jest...
Nawet A I tak stwierdza, ale ma zasznurowane usta.
Tak.
Dobrze, no to chyba tym jakby zakończymy.
To musimy zasznurować, słuchajcie, nasze usta i e, e, sznurujemy się stąd i e, słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Sznurujemy się stąd. No nie, nie słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Pozdrawiamy was. A, nie słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Ferie się zaczynają, moi drodzy.
A, no to nie, no to się nie słyszymy.
Słyszymy się za dwa tygodnie.
To się słyszymy za dwa tygodnie. Trzymajcie się, na razie.
Na razie.